Dlaczego to właśnie Tajlandia okazała się miejscem, w którym mogła odzyskać Pani równowagę? Mówiła Pani, yy, pisała Pani w książce, że zwiedziła Pani wiele krajów azjatyckich, ale jednak ta Tajlandia okazała się taką przystanią dla Pani.
Dlatego myślę sobie, po pierwsze, że ja Tajlandię kochałam i kocham, że tam się bardzo dobrze czułam, że tam mi odpowiadało właściwie wszystko. Cała filozofia, styl życia ludzi, kultura, jedzenie, temperatura, plaża, widoki, wszystko. Tam mi po prostu, ja kupuję Tajlandię całą. Więc ja ją odwiedzałam wielokrotnie i bardzo dobrze znałam Tajlandię. I w momencie, kiedy ja miałam depresję i wtedy już nie pracowałam, byłam po rozwodzie, więc nie miałam pieniędzy, moi rodzice nie żyli, miałam dzieci, no ale wiadomo, że matka nie obciąża swoich dzieci. Ja nie miałam tego, tego, tego jakby zaplecza za sobą, tego oparcia. Byłam, czułam się całkowicie samotna. Więc wtedy udałam się do miejsca, które znam, żeby sobie już nie, nie fundować dodatkowych stresów, ale generalnie e, kultura, wszystko mi w Tajlandii odpowiada i dlatego wybór padł na Tajlandię.